I tak Fatima stała się celem coraz liczniejszych pielgrzymek. Miliony ludzi przybywały tu, aby zobaczyć miejsce, w którym Najświętsza Panna stąpiła na błogosławioną ziemię, by rozmawiać z trójką dzieci i przekazać światu swoje orędzie pokoju. Ludzie, którzy byli przepełnieni nienawiścią do Boga i Maryi, usiłowali zniszczyć mały dąb, na którym ukazała się Maryja. Wysadzili w powietrze kaplicę Matki Bożej, grozili i wydawali różne zakazy. Ale wszystkie te działania osiągały skutki wręcz przeciwne do zamierzonych. Z roku na rok przybywa coraz więcej pielgrzymek, a kult i nabożeństwo do Matki Boskiej Fatimskiej rozpowszechniły się na całym świecie. Z różańcem w ręku, siostry i księża, uczeni i analfabeci, indywidualnie i całymi rodzinami, bogaci i biedni, trwają na modlitwie dniem i nocą. Przyciąga ich niepokalane serce Maryi, pociąga droga, którą wskazuje nam Bóg, droga pokoju. Ci, którzy zwyciężyli grzech, odnieśli zwycięstwo w najważniejszej walce. Błogosławieni, którzy wprowadzą pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi i wiernymi poddanymi Maryi, naszej Pani Fatimskiej. Panie Boże Wszechmogący, przez wzgląd na Syna Twojego jednorodzonego, który swoim życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem odkupił nas dla wiecznego zbawienia, błagamy Ciebie, udziel nam łaski, abyśmy rozważając tajemnicę Różańca Świętego błogosławionej Dziewicy Maryi, umieli godnie naśladować to, co one zawierają, a otrzymali to, co one obiecują. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.